Witam, dzień dobry, idziemy na tarasy ryżowe. Pokażę wam, gdzie jest darmowy parking. Przynajmniej nam się wydaje, że jest darmowy. <laughs> Trzeba wjechać tak pod górkę skuterem. Tu jest jakaś zebra i tak to wygląda. Ej, to ładnie wygląda na kamerze. W sumie w oczach też to ładnie wygląda. Szymon niesie mi sukienkę, bo mam outfit na przebranie. I najlepsze jest to, że dzisiaj jest najlepsza pogoda z całej naszej wycieczki, tej dwudniowej, odkąd tu jesteśmy. I to jest akurat ten dzień, kiedy zapomniałam sobie psiknąć dezodorantem pod pachę. Bo nie mogę chodzić, kuleję. I akurat dzisiaj jest trochę lepiej, ale wczoraj było bardzo dużo chodzenia, no to była tragedia. I mam trzy plastry na stopie. Jest jakieś darmowe wejście, a że my jesteśmy Polaki cebulaki, to idziemy. Nieważne, czy to będą tarasy ryżowe, czy to będzie knajpa. Yy, a, bo ogólnie mieliśmy iść zjeść śniadanie, bo my tutaj bardzo mało jemy, a no.
Pokażę.
<gasps> Uuu.
Tu tego kabla kawałek do przodu.
Wow. Dobra, schodzę dalej. No, mieliśmy zjeść śniadanie, ale pan y, Szymon, sorry, że tak wolno schodzę, ale tak jak mówiłam, mam problemy ze stopą i mam całą w plastrach. No i co? I pan Szymon nie sprawdził, od której godziny jest to otwarte. Jest otwarte od godziny dziesiątej, ała.
Siądź. Nie ma źle.
I jest ósma pięćdziesiąt, więc musimy sobie poczekać na śniadanie. <laughs> Tu jest jakieś wejście do czegoś, nie wiem, do jakiegoś może hotelu. O, znowu jest gniazdo! Wczoraj miałam, ale to ładnie wygląda, zobacz.
No.
Wow. Wczoraj miałam zdjęcie w tym gnieździe, o, i tam są te, uff, tam są te słynne huśtawki instagramerów, którzy wrzucają zdjęcia z tarasów ryżowych. Wow. Można zrobić sobie darmową fotkę, ale to jest ładnie, to jest chyba jedno z najładniejszych miejsc, które do tej pory widzieliśmy. No, o, ale ładnie.
No Bali tak.
To są, moi drodzy, widoczki. No i dzisiaj nam się trafiła bardzo, bardzo dobra pogoda. I tak to wygląda z góry. Są to póki co darmowe tarasy ryżowe. I nie wiem, czy tu nie zostaniemy, no bo tu są zajebiste widoki. I tak właśnie rozmawiamy teraz, że spoko, możemy się tutaj przejść i tak dalej, ale nam się podoba to z góry. No nie wiem. Zobaczymy. Tu jest huśtawa, więc może zaraz sobie... Ale chociaż nie, nie, nie zrobimy sobie fotek. No niestety. Albo, a może, można tam usiąść?
Mm.
No ale wyobraźcie sobie, że tu siedzę i że są takie widoki. <laughs> Idziemy kolejnym jakimś darmowym yy, zejściem. Tak to się mówi. A, gdzie są liście? Miałam nagrać liście. Tu są liście, bardzo dużo ładne. Wczoraj, nie wiem, jakoś tak, jakoś tak nam się podoba chyba zieleń tutaj.
Pięciometrowe liście.
Nie wiem, jakoś tak nie, nie rają nas aż tak jakieś miasta, budynki chyba.
Wszędzie nam się podoba zieleń.
No dobra, nie licząc Singapuru, ale chodzi o to, że nam się podoba wszystko, co jest właśnie zielone.
Nie, nie rają.
To jest jakieś, nie wiem, no tu na przykład nam się podoba bardzo.
Górzyste. Influencerzy stali.
Wow. Nawet nie wiem, co powiedzieć. My jesteśmy bardzo skromni i też e, bardzo dużo emocji zostawiamy w sobie. Ale no jest tu mega ładnie. O, tu jakaś dziewczyna też nagrywa.
Jeszcze rzeczka tu płynie.
No. No i super. Bardzo ładnie. Ja zaraz będę musiała się <laughs> przebrać. Przebrać do zdjęcia. O, tam widzę. To, to są fajnie właśnie zrobione wszystko pod turystów, że tam są jakieś takie... Jak to się nazywa? Nie chodziło mi akurat tam, no ale tutaj, że właśnie takie, żeby turyści mogli sobie porobić jakieś selfiaki i tak dalej.
O, tam jest ścieżka. Tam wszędzie można jeździć.
No, no to tam sobie pójdziemy ścieżką gdzieś tam. Psi, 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 psi. Szymon jest załadowany moimi rzeczami. Idziemy. Wybrałam się tylko po zdjęcie.
Fota i do domu. Przychodzą udawać, że <laughs> że idealnie czyste i pachnące tutaj robią zdjęcia.
Nawet nie komary gryzą.
Mnie też. Ale co ja mam robić? Bo ja to nagrywam.
Welcome to taras ryżowy. Dobra, teraz ja mogę sobie nagrać. Oczekiwania kontra rzeczywistość. Jak zepnę te kłaki, bo o, ale mnie to denerwuje.
Masz mikrofon.
No więc prawda wygląda tak, że... A, a jest włączony. Nie, włączony.
Nie, działa.
Czekaj, muszę pokazać. To są oczekiwania kontra rzeczywistość. Prawda wygląda tak, że każda influencerka e, pieprzy głupoty. Mucha siedzi na... Fu. O! Prawda jest po prostu taka, że jestem cała spocona i ubrałam się tylko do tego zdjęcia i idę się właśnie przebrać. I to nie jest przyjemne zdjęcie, bo mi wszystko swędzi.
Ja bym coś świetliło, spróbuję jeszcze zrobić.
Ała. I burczy mi w brzuchu, jestem już cała podrapana.
O, tutaj ładnie.
No, możemy iść się przebrać, zdjęcie zrobione. <laughs> Oj, papa droniku. <laughs>
Ale to się okazuje, że jednak da się latać tutaj dronem, bo się zastanawiałem właśnie.
No, i da się też wpaść gdzieś dronem.
I to tam właśnie nagrywa.
No, nieważne. O, o Jezus, jak ja jestem głodna.
Wszystko płatne. Wszystkie póki coś na huśtawce płatne.
Oj, no huśtaweczki to są full wypas płatne. Był wczoraj nad wodospadem szklany most. No to on był płatny. Czekajcie, jak, jak za wodospad płaciliśmy... Ile płaciliśmy za wodospad? Mąż iść pierwszy.
trzydzieści tysięcy.
No to za wodospad płaciliśmy trzydzieści tysięcy, no to to jest jeszcze w miarę przystępna cena. Yy, no to ten szklany most był za czterysta pięćdziesiąt albo pięćset tysięcy. O, już, już jakaś ta dziunia na huśtawce.
Chcesz wejść później, później pod wodospad? Chcesz wejść na wodospad?
Tak.
Płatne.
Wejście jedno, płatne. Wejście obok, płatne. Wszystko płatne. Wszystko. Więc jak ktoś tu jedzie, to się przygotujcie. Jak ktoś oczywiście chce e, tyle atrakcji sobie pozwiedzać, no to sobie weźcie hajs. <laughs>
Nie wiem, czy...
Oczekiwania versus rzeczywistość. Mokre czoło, już jestem przebrana, mam sukienkę, zdjęcie zrobione, pogryzły mnie komary. Nikt wam o tym nie powie, że tak jej leciał pot z pleców i nie wiem, takie się kleiły włosy, no cokolwiek. Jest tu strasznie duszno, gorąco i nie ma opcji, że jest tu osoba, no chyba że tutejsza, ale nie ma opcji, że przyjeżdża tu osoba, taka właśnie Polka czy ktoś, Europejka, która nie jest przyzwyczajona do tych klimatów i wytrzyma tą temperaturę bez pocenia się i właśnie, że ma full make-up i tak dalej. <laughs> Będą e, ludzie oczami sobie podziwiać rajskie widoki, a będą słuchać mojego dyszenia <laughs> przez chodzenie po schodach.
No.
Taki fun fact, ciekawostka o mnie. Nienawidzę górek, nienawidzę schodów, gór i tym podobnych. W sensie podobają mi się góry, ale nie jak trzeba na nie wejść. Mogę sobie nagrać telefonem twoim?
No.
To give me.
No masz w kieszeni.
Just give me.
Mega ładnie. O to mi właśnie chodziło. Takie coś chciałem.
To jest to, czego chciałam.
To jest to, czego chciałem. Nagrywamy prawdziwą perspektywę.
Idę z sukienką do jednego zdjęcia. Że mam przyszykowany telefon, o, zrobię sobie zdjęcie i tak powstają wszystkie relacje na Instagrama.
Później dodajesz idealne zdjęcie i...
Nie, później, bo to jest telefon Szymona. Później <laughs> biorę telefon Szymona, wysyłam sobie zdjęcie i przepatrzę jeszcze zdjęcia, które on zrobił. Później dodam na swojego Instagrama i Szymon jest później zły, że ja dodaję nie swoje zdjęcia.
Nie.
Ale on też tak robi. Czasami. Jak nie zdąży zrobić zdjęcia, bo na przykład właśnie nagrywa. A ja się czuję, jakbym gadała do telefonu tego. Może z kimś gadam. Hello! Warto tu przyjechać rano, bo, no bo jest jeszcze taka temperatura znośna. Jest parno, jest duszno, ale jest, e, jesteśmy w cieniu, nie ma tu pełni słońca i da się normalnie funkcjonować.
Jesteśmy za górą.
Jak na przykład teraz sobie idę, no to spoko, tam mi się potleje, ale mogę oddychać, bo jest takie fajne, chłodne jeszcze powietrze. A chcesz iść przede mną, żeby mieć ładne widoki?
Ja mam ładny widok cały czas.
No to idź. Weszliśmy teraz, zapłaciliśmy już... Ile zapłaciliśmy?
W sumie mało.
dziesięć, dziesięć, dwadzieścia tysięcy za wejście na taras i teraz idziemy w stronę drugiego tarasu i tak dalej.
No umiem być mi.
Są tam pewnie jakieś atrakcje. Co?
Poszliśmy w prawo i pisze, że nie zimne drinki. Ja tam żadnych zimnych drinków nie widziałem. To gdzie te zimne drinki?
No, bo pewnie się idzie tam do tej restauracji.
Aż tam na górę?
No. No dobra, mniejsza z tym. Wchodzimy i zobaczymy, ile teraz zapłacimy. O ile będą kazali zapłacić, my nie zapłacimy, bo po prostu się wrócimy. Ale sam fakt, że nie wiem, zapłaciliśmy, przeszliśmy no kawałeczek od tamtej palmy. No i teraz wchodzimy dalej.
O, to, to było jak Magda Gessler. Wchodzimy dalej.
Tam w lewo pokazywało było, że coffee coś tam. Shop.
No, e, sklep z kawą z, od tej małpy.
Serio?
No.
Tak napisałem sobie tam na górę?
A ty myślałeś, że coffee shop, że coffee shop?
No.
O, ja pier...
Nie, że coffee, że jakaś kawa, ale nie wiem.
No tak, no to ta kawa od tego gada.
Aha, to to gada.
No. To chcesz zdjęcie w tym jaju?
No idziemy, idziemy, ale już teraz już będzie zajęte.
Dobra.
Na pół godziny.
To możesz tylko dograć, nie? Mieli farta, bo akurat tutaj było wejście darmowe. Zobaczymy, jak będzie dalej, mimo to. Teraz udajemy, że siedzimy w jakiejś fancy restauracji. <laughs> Bo jak dodam relację na Instagrama, to sobie pomyślicie pewnie, o, poszli sobie na tarasy ryżowe i sobie siedzieli w knajpie, ale bogacze. Nie, po prostu weszliśmy za darmo i sobie usiedliśmy do stolika.
Nie do końca darmo, za dwadzieścia tysięcy.
No dobra, ale tutaj teraz musieliśmy przejść.
Mm, tutaj to sobie jesteśmy już za free.
No, i można sobie e, podziwiać z Afriko i wszędzie są te gniazda. O, ja widzę, gdzie zaparkowaliśmy skuter.
Serio?
No, tam, tam gdzie te gniazdo. Tam byliśmy.
Skąd to widzisz? Gdzie?
Chyba. Czy źle mówię?
No źle.
Nie. A, bo to to. Tutaj. Bo to wszystko jest takie podobne. Okej, czyli tam jest ten parking. No nieważne. Nie mam już nic więcej do powiedzenia.
Idziemy do gniazda, zaraz zrobić zdjęcie.
No. Tylko czekamy, aż się gniazdko zwolni.
Tam. Kolejkę. Z pół godziny.
No to ja nie, ja nie mam tu sukni.
Z pół godziny jak y, będę to robić dziewczyna.
Co, nagrywasz oczekiwania versus rzeczywistość?
Tak, myślę, że starczy.
Rzeczywistość jest taka, że nie są...
Że brzydko głowy to tutaj widać, a twojego dźwięku też nie słychać.
Czemu?
No jest wyłączony.
A rzeczywistość jest taka, że ten kokos jest kwaśno-gorzki, a powinien być słodki.
Powinien być?
A zapłaciliśmy trzydzieści tych... <gasps> Czy ja mam czerwony nos? Ja nie chcę opalić nosa. <laughs> Teraz ty.
No co? Mm-mm. Fu. <laughs> Nie będziemy reakcji.
Nie możemy tego wypić.
Rzuć. Chodź, idziemy zapłacić za to. No tak.
To nie ma końca. Ten kokos ma trzydzieści litrów. Może będzie jakiś ten kolejne zdzierstwo. Tu pewnie mają tak, jakieś ryże.
Nie, takich dziadziów, ty zbieresz, patrz, w koszyku mam.
O. I tak to robi na pokaz.
Co?
I tak to robi na pewno na pokaz.
Coś gadał.
Co to było?
Nie wiem, jakiemu.
Coś mówił, jakaś makapaka, makapaka. To dosłownie to powiedział.
To była moja męka, a nie picie kokosa.
Oj.
O, ładnie.
O, wow!
Dla mnie wymarzone wakacje są w kraju, gdzie jest maksymalnie dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni, gdzie nie ma takiej duchoty, gdzie można oddychać, żyć i najlepiej można sobie chodzić po płaskim terenie. Dobra, to jest punkt nasz końcowy, już nigdzie więcej nie idziemy. To jest nasz finał. Nikt nic nie widzę, czy dobrze nagrywam, pewnie nie. Dotarliśmy do takiego punktu. Teraz na spokojnie będziemy sobie wracać, bo mamy jeszcze dzisiaj w planach pojechanie na wodospady. Takie też instagramowe.
Wodospady, ale nie wiadomo.
Nie wiem, ile z tego wyjdzie, ponieważ, nie wiem, czy to już powiedziałam, ale tutaj bardzo szybko zachodzi słońce.
A czekaj, czekaj.
Co? Nie wiem, co Szymon chce mi pokazać. Co chcesz pokazać?
No ale to tobie.
No pokaż.
Już nie pokażę, bo spadło.
Gdzie spadło?
No ziemia, to już pyknięte. Że...
Pokaż.
O.
O, ładnie widać. Jeżeli wstaniecie sobie o ósmej rano, to macie czas na zwiedzanie tak mniej więcej do godziny osiemnastej, osiemnastej trzydzieści, ponieważ już jest zachód. Wczoraj na przykład siedemnasta pięćdziesiąt już był zachód, z tego co widzieliśmy, bo wracaliśmy skuterem, ale właśnie na internecie można wyczytać, że tak osiemnasta, osiemnasta pięćdziesiąt i już bye bye, do widzenia. Sorry. No więc do osiemnastej trzydzieści macie czas na zwiedzanko. Jest to bardzo mało, ponieważ yy, no niestety trzeba tu dojeżdżać skuterem, a jeździ dużo skuterów i bardzo wolno się pokonuje przeważnie wszystkie dystanse. Na przykład my wczoraj, nie wiem, e, mieliśmy dwa kilometry, no dojechaliśmy, jechaliśmy, ja tak patrzę na nawigację, tam jeszcze półtora, tam jeszcze coś i to się tak strasznie, strasznie dłuży. Jedziemy do hotelu umyć się, bo jestem cała mokra. Jedliśmy tutaj w knajpce w Kodox Warung, coś takiego. Było bardzo dobre. Zapłaciliśmy osiemdziesiąt tysięcy. Teraz Szymon coś kombinuje ze skuterem, nie wiem, o co chodzi. To jest nasza fura, już ją pokazywałam, ale ja nagram drogę, jak będziemy jechać.
O. Witam, drodzy Państwo. Znajdujemy się właśnie na wodospadzie. Możesz mnie nagrać, ja będę opowiadać. Znajdujemy, <laughs> znajdujemy się właśnie na... O, choinka z butelek. O, i ten pan. Znajdujemy się właśnie na wodospadzie, tym takim instagramowym. Najbardziej instagramowym. Póki co zapisaliśmy się na listę, idziemy dalej po bilety. Zobaczymy, ile kosztują. Nie wiem, co to jest za ten... O, możesz pokazać, który to jest ten. Kar- Karyja. Karyna. Karyna Waterfall. Oj, coś pogoda nam się psuje.
Mało powiedziane się psuje, po prostu już jest po słońcu.
Dobra, to póki co jedziemy. Szybko, szybko.
To zawsze to jest ciekawe, jak to się dzieje, że rano powiedzmy jest pogoda i godzina piętnasta, chmury i zaraz deszcz.
No. No. No niestety, tak czy siak nie narzekajmy, ponieważ dojechaliśmy tu po coś.
Przed deszczem, no.
Dojechaliśmy tu po coś. Zrobimy sobie ładne zdjęcia. Może zdążymy się wykąpać.
Pytanie, czy ładne, czy nieładne są.
Whatever. A, ticket. Ja nawet sobie, powiem wam, umyję włosy, bo jeszcze nie myłam pod prysznicem, więc sobie umyję tutaj. Oczywiście nie z szamponem czy coś. No, no.
Zobaczymy pięknie.
Zobaczymy. O, ticket dwadzieścia pięć. Tutaj już, e, tych poznaliśmy. W ogóle zawsze jak my sobie tak rozmawiamy pod nosem, to zawsze ktoś nam powie cześć, albo coś w tym stylu, albo siemka, witam. Czyli jak spotkamy Polaka, to my pierwsi się nie odezwiemy, tylko ktoś. Yes.
Thank you.
Thank you.
Okej, raz wchodzisz
Raz wchodzisz i wypier...
i wypier.
I wypier. Płacisz pięćdziesiąt koła. No tu jest ładniej, powiem ci. Jeszcze nie widzę wodospadu.
Ważne, że mamy ręcznik, możesz powiedzieć.
Tak, no, no to mówię, że... A nie mówiłam chyba. Wzięliśmy wszystko na wodospad, tylko nie ręcznik.
O!
Lala.
Toaleta jest na pewno.
Czekaj, bo mam oczy na oczach.
Wow. Idziemy. No normalna sprawa. Aha, bo wszyscy foty robią. I to wszystko jest kolejka? To mogę to nagrać i pokazać, jak wygląda.
Jakby ktoś się pytał, jaka jest pogoda na Bali, no to właśnie taka. <laughs> Jeszcze pół godziny temu przyjechaliśmy, tu świeciło słońce, było mega parno, a teraz wyglądamy tak. Możesz na nas pokazać, jak wyglądamy. Możesz na nas pokazać.
Co?
Mówię, że możesz na nas pokazać, jak wyglądamy. Jestem cała mokra, byliśmy w wodospadzie K coś tam, ten taki duży instagramowy. Zapłaciłam pięćdziesiąt tysięcy, ale do teraz nie wiemy, czy to było za osobę, czy to było za dwie osoby, tak czy siak ja zrobiłam sobie sama zdjęcia. W sensie pan mi zrobił zdjęcia, a Szymon nie skorzystał, ale obok są takie dwa mniejsze, gdzie możecie sobie zrobić po prostu sami. No i Szymon też ma zdjęcia.
Drugi dzień z rzędu o tej samej godzinie Z.
No i drugi dzień z rzędu jest godzina, nie wiem, piętnasta chyba? Nawet nie wiem, która jest godzina. I drugi dzień z rzędu właśnie jest taka pogoda. Tropiki. No a do tej pory było wszystko bardzo ładnie, ale jesteśmy mokrzy i spoko.
Jedziemy na kolejny wodospad.
No, pójdziemy po prostu sobie dalej na inny wodospad, o ile troszkę przestanie padać, bo jechanie skuterem w taką pogodę nie jest przyjemne, ale mamy kapoki, które kupiliśmy też za pięćdziesiąt tysięcy.
A wrócimy tak.
W sumie dostaliśmy pod sklepem jak dwie mokre kury i jechał pan na skuterze i tak, uhu, chcecie kupić? A my okej. No i mają takie właśnie ceny pięćdziesiąt. No, ale ładne zdjęcie ma pan z wodospadu.
Dupa odpada.
Brum, brum, brum. Chciałam tylko ten, stań koło mnie.
Daj, zniszcz się. Niech wykryje właśnie. No, o teraz, no.
Okej.
Już śledzi, no.
Okay. Chciałam tylko pokazać, <laughs> że ten, oczekiwanie kontra rzeczywistość, instagramowe życie.
Aha. To jest... <laughs> Nie.
Dobrze, to tyle. A jeszcze mogę pokazać pranie, jakie dostaliśmy. Dostaliśmy pranie od właściciela nasze. Zapłaciliśmy, tak? Zapłaciliśmy sześćdziesiąt tysięcy.
sześćdziesiąt tysięcy.
Najdroższe pranie ever.
Nie jest drogie.
Żartuję, jest poprane, poskładane. Do widzenia.